Cześć, tutaj Marta z kanału Tapis TV. W tym odcinku zaprezentuję Państwu wannę spa Nordic 7 Elite w nietypowej kolorystyce. Ten model zdecydowanie wyróżnia się na tle innych wanien. Wiadomo, że my kobiety kupujemy oczami. A o tej wannie bez wahania możemy powiedzieć, że jest po prostu piękna. Obudowa w kolorze antik idealnie harmonizuje z białą niecką i tworzy niespotykany design. Z pewnością będzie wyjątkową ozdobą strefy spa i pomieszczeń kąpielowych. Wanny spa z serii Nordic występują w szerokiej gamie kolorystycznej niecek, obudów, jak i przykryć, więc bez trudu można je dopasować do każdego stylu i wnętrza. Wanna Nordic 7 Elite o kompaktowym wymiarze 181 cm na 211 cm i wysoka na 93 cm o wadze 215 kg pomieści 805 litrów wody. W modelach Elite pracują dwie pompy o mocy 2,2 kW i jedna pompa cyrkulacyjna o mocy 0,2 kW. Wanna wyposażona jest w 48 dysz hydromasażu i 8 dysz powietrznych. Posiada jedną leżankę, 4 siedziska, system audio spa i subwoofer. W komplecie dołączone jest wysokiej jakości przykrycie izotermiczne, odporne na wilgoć i działanie promieni UV. Nie bójmy się korzystania ze wzorników kolorów, ponieważ to zestawienie jest dowodem na to, że można osiągnąć spektakularny efekt. W tym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia!